Weźcie ją tak, żeby ona nie leżała na ziemi. <clears throat> Możemy się zapoznać z folią delikatnie, żeby jej, co ona może, nie? Zobaczcie, jak ona dużo może.
Faluje jak fale na morzu.
Fale na morzu.
Faluje.
Co, Justyna, potrzebujemy cię, bo jest trochę za duża ta folia.
Dobra.
Słuchajcie. Hop. I teraz ta piłka nie może spaść. Musimy tak jej pilnować, żeby nie spadła. Skucha! Jeszcze raz, no naprawdę ostrożnie, ma nie wypaść. Nie za mocno, znowu skucha. O! I próbujcie nie podrzeć. Dobra. Zobaczcie, jest to trudne, bo jest lekka, ale spróbujmy teraz spokojnie zrobić tak, żeby ona latała w kółko. Co musimy zrobić, żeby ona kółko obleciała? No, co musimy zrobić? Ładnie po okręgu. Słuchajcie, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, teraz idzie zgodnie z ruchem. Chodź, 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 chodź.
A tam na sali są, Justyna, tam na sali są takie piłeczki emocjonalne.
O, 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 o. O.
No to właśnie wczoraj je miałam, wiesz, tutaj.
Byłyby łatwiejsze, bo są ciężkie, ale to nic.
A.
Próbujemy po kole, po kole, po kole. O, cofnął nam się czas. Spróbujemy drugi raz. Jeszcze raz. Spróbujemy. No dobra, odwrotnie z ruchem wskazówek nam leci. Dobrze, może być i tak. Leci, leci, leci prawie po kole. Po kole do mnie, do mnie. A, cofnęła się. Co zrobić, żeby odwrotnie z ruchem leciała? O, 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 o. O. I jak? O, leci, leci, leci po kółku, kółko. O, widzicie, jakie to jest trudne, ale już nam nie spada. O, a spróbujmy zrobić coś, żeby ona nam... Nie! Spróbujmy zrobić, żeby było kółko, dobra? Okej.